Uniwersytet Szczeciński zrealizuje plan inwestycyjny z trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Choć od tego terminu minęło sporo czasu, to dopiero od niedawna wiadomo, że wizje uczelni staną się rzeczywistością. Projekt zakłada między innymi budowę nowego budynku u zbiegu ulic Tarczyńskiego i Mickiewicza. Inwestycja jest ważna, gdyż o środki aplikowano do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.
Inwestycja dla nas jest o tyle ważna, że aplikowaliśmy o środki w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Tych aplikacji o środki, jakie, jakimi dysponowało Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, było kilkadziesiąt. Te projekty były oceniane. Myśmy się znaleźli tuż po pierwszym rozpatrzeniu tych projektów, tuż po, pod kreską na liście rezerwowej.
Dzisiaj wiemy, że upór i determinacja Uniwersytetu Szczecińskiego doprowadziła do pozytywnej decyzji. Środki przeznaczone do realizacji projektu to kwota blisko dwadzieścia siedem milionów złotych.
Umowa, którą w dniu wczorajszym podpisywał jego magnificencja rektor, przewiduje, że ta kwota, którą się tutaj Państwu chwalimy, pochodzi ze środków Unii Europejskiej oraz z budżetu państwa i, i w stu procentach powinna nam pozwolić na wybudowanie i wyposażenie tego dużego obiektu.
Główne założenie projektu to budowa oraz wyposażenie budynku Centrum Dydaktycznego Badawczego Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Szczecińskiego. Co jeszcze zakłada projekt?
Obiekt będzie się składał z pięciu kondygnacji, łącznie z piwnicami. Będzie powierzchnia użytkowa docelowa powinna wynieść pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych. Chcielibyśmy, aby kształcili się tam przede wszystkim studenci Wydziału Nauk o Ziemi oraz studenci Wydziału Biologii. Będą to studenci mm, takich kierunków jak biotechnologia, mikrobiologia, ochrona środowiska, geologia czy geografia.
Projekt zakłada budowę budynku od samych podstaw. Władze instytucji nie ukrywają więc, że jest to dość spore wyzwanie.
Jest to rzecz, tak jak jeszcze raz podkreślam, ważna, chociaż przed uniwersytetem stoi niesłychanie ważne wyzwanie, bardzo trudne wyzwanie. W pierwszej wersji ta inwestycja miała być zrealizowana w przeciągu dwóch lat. To są pieniądze unijne, trzeba rozliczyć do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku.
Choć pracy wiele, a czasu mało, wszyscy pracownicy zgodnie twierdzą, że ze wszystkim zdążą. Mamy więc nadzieję, że w dwa tysiące piętnastym roku ujrzymy po raz pierwszy od wielu lat nowy budynek Uniwersytetu Szczecińskiego.